Cześć wszystkim, witam na kanale Gramy.pl. Dzisiaj sobie gramy w Satisfactory. Sprawdzam połączenia i zaraz zaczynamy.
Wydaje się, że wszystko jest ok. Witam. No to zaczynamy. Słońce pięknie wzeszło. Dobra. Idziemy, zaczynamy od tego, że już nie pamiętam, miałem coś zrobić czy nie, ale chyba nie. Poprzekładamy klamory. Ślimaka przerobimy. No i idziemy. Dobra. I tak. Wirniki, kable musimy jeszcze wziąć. Wirniki mamy. Kable weź, ale to jest... Ej, no zaraz, co ja zrobiłem? W drugą stronę te kable majtłem, nie w tą, co trzeba. Tutaj nie mamy. Tutaj są. Weź ich więcej. Szybko wody mamy. Wzmocnione. Weź ich 128. Rury, a dołóżmy jeszcze rur. Przede wszystkim to miedzi musimy mieć, bo rur się bez tego nie da zbudować. O, zastanawiam się. 600, a wystarczy, bo to tak, ten zaraz, zaraz, bo będziemy budować. Odblokowałem rurki drugiego poziomu, pompę, plastik i tu też trzeba plastik. Dobra, weźmiemy sobie trochę więcej tego plastiku, z czegoś trzeba zrezygnować. Z betonu możemy zrezygnować, bo tam nie za bardzo mi tego betonu trzeba. Znaczy, setu nie paliwka też mogę zostawić, daj go tutaj. A, no dobra, plastik. No to weź ten plastik. No i co, jedziemy tam na nogach chyba, nie? Bo autka tutaj nie mam żadnego. A jak mamy jetpacka, to można się przejść. W sumie Aha, to był ten ptak. Bo to jest już tutaj.
Kurwa mać. Dobra. Leć tu. Bo jeszcze mam wziąć więcej płytek. Znaczy płytki to chyba mam tutaj, nie muszę iść tam do bazy. Tylko nie wiem, gdzie ja je wpierw znajdę, tu czy tam. Tu są ramy. Nie, tu są ramy, to tu są wzmocnione. Dobra, weź ich. Weź ich o tak. No i dobra, lecimy, bo co? O, jaki się tu zrobił zakątek, kącik fajny. Znowu widzę, że mi OBS wariuje. Nie wiem, od czego to zależy. O kurde, wiecie co? Zrobię? Rozłączymy się i spróbuję jeszcze raz. To samo miałem wczoraj, cały stream poszedł do dupy. Dobrze, że zwróciłem na to.